Nie wystarczy pokonać przeciwnika, ale jeszcze trzeba to zwycięstwo utrzymać. I bracia machabejscy, ale także kapłani, ci, którzy przewodzili narodowi żydowskiemu, wiedzieli, że potrzebne jest odbudowanie świątyni, ale przede wszystkim odbudowanie ołtarza. Ołtarza, na którym będą składane ofiary Panu Bogu. To taki dowód na to, że po to, żeby utrzymać zwycięstwo, również w naszym życiu osobistym, chrześcijańskim, nie wystarczy dokonać takiego zwycięskiego i uroczystego wypędzenia złego ducha, ale potrzebne jest utrzymanie tego zwycięstwa. I dlatego tak bardzo często mówi się o tym, że potrzebne jest przychodzenie na Eucharystię, takie swoje odbudowanie ołtarza po to, żeby na tym ołtarzu składać ofiarę bezkrwawą Jezusa Chrystusa, ale także, żeby składać to, co rodzi się w naszych sercach, nasze serca, nasze sprawy, czasami nasze trudności, ponieważ duch wstępujący powoduje, że również te rzeczy są przemieniane, uzdrawiane, ubogacane. I dlatego potrzebna jest w naszym życiu Eucharystia. Potrzebny jest ołtarz, na którym my będziemy składali w ofierze to wszystko, co wymaga przemiany i to, co jest błogosławieństwem naszego życia, jako takie pierwociny, czyli pierwsze plony naszego dobrego funkcjonowania.